Proszę Państwa, dwudziesty drugi bal charytatywny Tatrzańskiej Izby Gospodarczej uważamy za otwarty. Zapraszamy na występ naszych gwiazd. Dziękujemy.
Once I can say what my heart used to dream of long before I knew someone warm like you.
Pozdrawiamy serdecznie Tygodnik Podhalański z dwudziestego drugiego Charytatywnego Balu Tatrzańskiej Izby Gospodarczej. dwudziestego drugiego lutego. Hotel Bachleda Kasprowy.
Bardzo nam miło.
Proszę Państwa, witamy Państwa ponownie po przerwie.
A jak tam Kraków dzisiaj będzie tańczył, czy tak? Mam nadzieję, że tak będzie. Krystianku, pięknie, pięknie, pięknie. Po włosku każdy śpiewa, każdy śpiewać może, lepiej lub trochę gorzej. Ale widzę, że Paulinka jest tutaj ustawiona bardzo po włosku. Jest.
Dzień dobry Państwu, kłaniam się, mam na imię Kuba. Będę prowadził kolejny raz licytację. Jestem niezmiernie zaszczycony, że Agata poprosiła mnie, żebym mógł tą licytację dla Państwa poprowadzić. Mam nadzieję, że uda nam się wylicytować kwotę większą niż w zeszłym roku, bo sami Państwo wiecie, potrzeby są olbrzymie.
Jarmark Góralski. Autor Jolanta Penksa. Fundator Małgorzata Herklińska, Leszek Szanik.
Jolanta Pęksa to artystka z Zakopanego, członek Stowarzyszenia Twórców Ludowych. W swoich pracach nawiązuje do tradycyjnego malarstwa podhalańskiego. Temat jej prac to scenki rodzajowe życia codziennego. Obraz na szkle jest sygnowany z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Cena wywoławcza tysiąc czterysta złotych.
Proszę Państwa, cena wywoławcza tysiąc czterysta złotych. Czy jest wejście za tysiąc czterysta złotych? tysiąc czterysta złotych. Jest wejście za tysiąc czterysta złotych. Na końcu sali po lewej stronie. tysiąc czterysta złotych. tysiąc czterysta złotych po raz pierwszy. tysiąc czterysta złotych po raz drugi. Proszę przebijać, naprawdę. tysiąc pięćset. tysiąc pięćset złotych po raz pierwszy. tysiąc pięćset złotych po raz drugi. tysiąc sześćset. tysiąc sześćset złotych po raz pierwszy. tysiąc siedemset. tysiąc siedemset złotych po raz pierwszy. tysiąc osiemset, tysiąc osiemset. tysiąc osiemset złotych po raz pierwszy. tysiąc osiemset złotych po raz drugi. tysiąc dziewięćset. tysiąc dziewięćset złotych po raz pierwszy. tysiąc dziewięćset złotych po raz drugi. I tysiąc dziewięćset, dwa tysiące, dwa tysiące złotych po raz pierwszy, dwa tysiące złotych po raz drugi, dwa tysiące złotych po raz trzeci. Brawo, sprzedał za dwa tysiące złotych.
Stanisław Stoch, artysta podhalański, pochodzi z Suchego. Jest absolwentem Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych imienia Antoniego Hynara w Zakopanem. Od dwudziestu pięciu lat prowadzi zajęcia terapeutyczne z malarstwa i witrażu z młodzieżą.
pięć tysięcy złotych, pięć tysięcy złotych, piękna suma. I stało się, stało się, wywołane było na omyłkę. To jest dobry sposób. pięć tysięcy złotych po raz pierwszy, pięć tysięcy złotych po raz drugi i pięć tysięcy złotych po raz trzeci. Brawo, poszło za pięć tysięcy złotych. Pięknie dziękujemy.
Proszę Państwa, teraz to mój ulubiony autor Stanisław Cukier, rzeźba Adela. Pracuje do tej pory. Jego prace znajdują się w zbiorach Muzeum Narodowego we Wrocławiu, Krakowie, Warszawie.
pięć tysięcy złotych. pięć tysięcy. Naprawdę po tym, co Agata przeczytała, po tym wszystkim, co wiecie, naprawdę to jest wejście za pięć tysięcy złotych. Pięknie dziękujemy. pięć tysięcy złotych po raz pierwszy. pięć tysięcy złotych po raz drugi. pięć tysięcy złotych po raz dwa i pół. I pięć tysięcy złotych po raz trzeci. Brawo, sprzedam za pięć tysięcy złotych. Pięknie dziękujemy.
Prosił prawą stronę z mojej strony lub lewą o aktywizację. Naprawdę, tam się nic nie dzieje. Jest? dwa tysiące sto złotych, pięknie. dwa tysiące sto złotych po raz pierwszy. dwa tysiące dwieście, dwa tysiące dwieście złotych po raz pierwszy. dwa tysiące dwieście złotych po raz drugi. dwa tysiące dwieście złotych. dwa ty-, trzy tysiące! trzy tysiące złotych po raz pierwszy. trzy tysiące sto, trzy tysiące sto po raz pierwszy. trzy tysiące sto po raz drugi. trzy tysiące sto po raz... trzy i pół tysiąca, trzy tysiące sześćset, trzy tysiące sześćset po raz pierwszy, trzy tysiące sześćset, przejdźmy to, bo to jest trudne dykcyjnie. trzy tysiące sześćset złotych po raz drugi, trzy tysiące sześćset złotych po raz cztery tysiące, łatwiej, cztery tysiące złotych po raz pierwszy, cztery tysiące złotych po raz drugi, cztery tysiące złotych po raz... Brawo, sprzedałem za cztery tysiące złotych. Dziękujemy pięknie.
Intelektualną Koło Zakopane. Fundatorem Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną Koło Zakopane. Praca wykonana przez podopiecznych Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną Koło Zakopane. Ja widzę, że pan burmistrz patrzy, to się nadaje nad biurko. Zdecydowanie. Serce łączy. Cena wywoławcza tysiąc złotych.
trzy tysiące złotych po raz pierwszy, trzy tysiące złotych po raz drugi i trzy tysiące złotych po raz... Chcecie, żeby Maciek wziął ten obraz, czy nie? Nie? No to licytujcie. Trzy tysiące złotych po raz pierwszy, trzy tysiące złotych po raz drugi i trzy tysiące złotych po raz trzeci. Brawo, dziękujemy pięknie.
Piłka tenisowa z autografem Huberta Hurkacza.
tysiąc dwieście złotych, tysiąc dwieście, dziękuję, tysiąc dwieście złotych po raz pierwszy, tysiąc dwieście złotych po raz drugi, tysiąc dwieście złotych po raz trzeci, sprzedam za tysiąc dwieście złotych. Dziękuję pięknie. I pięć tysięcy złotych po raz trzeci, sprzedany za pięć tysięcy złotych.
Proszę Państwa, następna, następna pozycja. Statki, brąz patynowany, autor Sylwia Biernacik. Fundatorem jest również pani Sylwia Biernacik. Malarstwa i rzeźby. Cena wywoławcza cztery tysiące pięćset złotych.
Trzeci, brawo, sprzedany za cztery tysiące osiemset złotych.
cztery tysiące sześćset, cztery siedemset dla pana burmistrza, cztery tysiące siedemset złotych po raz pierwszy, cztery tysiące siedemset złotych po raz drugi, cztery tysiące siedemset złotych po raz... Cztery, przepraszam, cztery tysiące osiemset, dziękuję, cztery tysiące osiemset złotych po raz pierwszy, cztery tysiące osiemset, cztery tysiące dziewięć, ta, to jest fotografia czy licytacja? Licytacja czy fotografia? Tam było cztery tysiące osiemset, tak? Kto skończył na cztery tysiące osiemset, przepraszam? cztery tysiące osiemset, dziękuję. cztery tysiące osiemset, proszę się nie czesać, nie robić zdjęć, bo to mnie wprowadza w błąd. cztery tysiące osiemset złotych po raz pierwszy, cztery tysiące osiemset, cztery tysiące dziewięćset, cztery tysiące dziewięćset złotych po raz pierwszy, cztery tysiące dziewięćset złotych po raz drugi i cztery tysiące dziewięćset złotych po raz... Brawo, sprzedać! To za pięć! Za pięć poszło. To była autoprzebitka. Brawo. Pan burmistrz założy stówkę tylko. Prosta sprawa.
Proszę Państwa, następna pozycja to Sikodruk na folii. Autor na ekologicznym papierze. Każdy egzemplarz jest numerowany i sygnowany. Cena wywoławcza pięćset złotych.
Pięć, jest już wejście za pięćset złotych. pięćset złotych po raz pierwszy. pięćset złotych po raz drugi. Raz drugi. trzy tysiące złotych po raz dwa i pół. I trzy tysiące złotych po raz trzy tysiące sto. trzy tysiące sto złotych po raz pierwszy, trzy tysiące sto złotych po raz drugi, trzy tysiące sto złotych po raz trzy tysiące dwieście, trzy tysiące dwieście złotych po raz pierwszy, trzy tysiące dwieście złotych po raz drugi, trzy tysiące trzysta, trzy tysiące trzysta złotych po raz pierwszy, trzy tysiące trzysta po raz drugi, trzy tysiące trzysta po raz trzy tysiące czterysta, trzy tysiące czterysta po raz pierwszy, trzy tysiące, proszę sobie spojrzeć w oczy, trzy tysiące pięćset złotych po raz pierwszy, trzy tysiące pięćset złotych po raz drugi, trzy tysiące pięćset złotych, trzy, cztery tysiące, cztery tysiące złotych po raz pierwszy, cztery tysiące złotych po raz drugi, cztery tysiące złotych po raz cztery tysiące sto, cztery tysiące sto złotych po raz pierwszy, cztery tysiące sto złotych po raz drugi i cztery tysiące sto złotych po raz trzeci. Brawo, sprzedam za cztery tysiące sto złotych. Drugi, trzy tysiące złotych, trzy tysiące sto, trzy tysiące dwieście, trzy tysiące trzysta, trzy tysiące trzysta złotych, trzy tysiące czterysta, trzy tysiące trzy tysiące pięćset, trzy tysiące pięćset złotych po raz pierwszy, trzy tysiące pięćset złotych po raz drugi, trzy tysiące sześćset, trzy tysiące siedemset, trzy tysiące siedemset złotych po raz pierwszy, trzy tysiące siedemset, trzy tysiące osiemset, trzy tysiące osiemset złotych po raz pierwszy, trzy tysiące osiemset złotych po raz drugi, trzy tysiące dziewięćset, tutaj cztery tysiące, cztery tysiące dla pani, cztery tysiące złotych, cztery tysiące sto na końcu sali, cztery tysiące sto złotych po raz pierwszy, cztery tysiące dwieście, cztery tysiące dwieście złotych po raz pierwszy, cztery tysiące dwieście złotych po raz drugi, cztery tysiące dwieście złotych po raz dwa i pół i cztery tysiące trzysta, cztery tysiące czterysta dla pana, cztery tysiące pięćset dla pani, cztery tysiące pięćset złotych po raz pierwszy, cztery tysiące pięćset złotych po raz drugi, cztery tysiące sześćset na końcu sali, cztery tysiące sześćset złotych po raz pierwszy, cztery tysiące sześćset złotych po raz drugi, cztery tysiące sześćset złotych po raz dwa i pół i cztery tysiące pięć tysięcy! pięć tysięcy złotych po raz pierwszy, pięć tysięcy złotych po raz drugi, pięć tysięcy złotych po raz drugi i pół, przepraszam, i pięć tysięcy złotych po raz trzeci sprzedany za pięć tysięcy złotych.
Jelcem służącym do obrony przed atakami przeciwnika. Myślę, że pan burmistrz powinien wylicytować tysiąc dwieście złotych.
To jest sam, sam raz do otwierania korespondencji.
Cena wywoławcza.
Po, poza tym był krótki instruktaż, jak używać, jakie chwyty stosować, więc teraz można otwierać wszelkie listy, pisma i inne dokumenty. Rozumiem, że jest wejście za tysiąc dwieście złotych. tysiąc dwieście złotych, tysiąc trzysta. I teraz osoba, która będzie chciała, żeby pan burmistrz nie otwierał tych listów, to przelicytuje burmistrza. I jest już tysiąc czterysta, tysiąc pięćset po lewej, po prawej stronie, tysiąc pięćset, tysiąc sześćset, tysiąc sześćset złotych, tysiąc siedemset, tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset na końcu sali, dwa, dwa tysiące, dwa tysiące sto, dwa tysiące sto złotych po raz pierwszy, dwa tysiące sto złotych po raz drugi. Kto, pani burmistrzu, będzie panu otwierał te listy teraz? Dwa ty... Nie, to już jest niemodne mocno. dwa tysiące dwieście złotych dla pana burmistrza. dwa tysiące trzysta, dwa tysiące trzysta złotych po raz pierwszy. Dwa, trzy tysiące! Trzy tysiące złotych po raz pierwszy. Trzy tysiące złotych po raz drugi. I trzy tysiące złotych po raz trzeci. Brawo, sprzedałem za trzy tysiące złotych.
Za granicą. Zapraszam serdecznie, cena wywoławcza tysiąc złotych.
Tysiąc złotych.
Proszę Państwa, stolik e, numer dwadzieścia dwa. E, Panie Griszu, jaki to jest stolik? Wstajemy, słuchajcie, i do zabawy.
Ja muszę to... O, słuchajcie, Małgosia. Ja wiem, że Jurek to pamięta wszystkie takie klimaty, słuchajcie, ale... To już nie te czasy, ale, ale damy radę. Jureczku, tam, tam jest gwiazda, taka podobna do mnie. Generalnie, chodźcie. Damy radę? No. Yeah.
Tatrzańska Spiżarnia, Katarzyna Janczyk. Numer zero osiemdziesiąt dziewięć. Jest numer? Jest. Przysła.